Nic nie pachnie tak dobrze jak pieczony łosoś z warzywami. Prosto, aromatycznie i domowo. To taki obiad, który robi się sam, a wygląda jak z restauracji. Wszystkie składniki znajdziesz w opisie pod filmem. Przygotuj deskę, nóż i piekarnik. Reszta to czysta przyjemność. Obieram ziemniaki, marchew, cebulę oraz paprykę. Lubię ten moment. Świeże warzywa pod nożem wydają dźwięk, który od razu kojarzy mi się z ciepłem domowej kuchni. Ziemniaki i marchew kroję w cienkie plastry. Nie muszą być równe. W domowej kuchni liczy się smak, nie perfekcja. Delikatnie stukot noża, zapach warzyw i cisza to idealne tło do gotowania. Paprykę kroję w paski, a cebulę na grubsze kawałki. Jeśli uwielbiasz proste dania z piekarnika tak jak ja, zostaw łapkę w górę. To klasyk, który zawsze się udaje. Warzywa doprawiam solą, pieprzem i ulubionymi ziołami. Polewam oliwą z oliwek, a czasem dodaję też odrobinę sosu sojowego. Dzięki temu nabierają głębszego smaku. Piekarnik rozgrzewam do dwustu stopni Celsjusza. Blaszkę do pieczenia wykładam papierem. Na połowie układam warzywa i piekę przez około piętnaście minut. W tym czasie kuchnia powoli wypełnia się aromatem pieczonych warzyw i obiecuje coś pysznego.
Łososia kroję na mniejsze kawałki. W miseczce łączę natkę pietruszki, oliwę z oliwek i przyprawy. Jeśli mam ochotę na mocniejszy smak, dodaję też ząbek czosnku. Uwielbiam ten moment. Zapach czosnku i świeżych ziół zawsze sprawia, że danie nabiera wyjątkowego charakteru. Smaruję łososia przygotowaną mieszanką, żeby każdy kęs był pełen smaku. Układam rybę na blasze obok podpieczonych warzyw. Jeśli lubisz szybkie i pyszne obiady, koniecznie spróbuj tego przepisu. Na każdy kawałek kładę plasterek cytryny, to ona doda świeżości i lekkości. Piekę przez kolejne trzydzieści minut w temperaturze dwustu stopni Celsjusza. Co jakiś czas mieszam warzywa, by upiekły się równomiernie. W międzyczasie robię prosty sos. Mieszam śmietanę lub jogurt z koperkiem i przyprawami. Czasem dodaję też odrobinę czosnku dla wyrazistego smaku. I gotowe. Pieczony łosoś, chrupiące warzywa i kremowy sos to połączenie, które zawsze robi wrażenie. Dziękuję, że gotowałaś dziś ze mną. Jeśli lubisz proste domowe dania, zasubskrybuj i wróć po kolejne przepisy.